Przedstawiamy Państwu inwestycje zrealizowane przez gminę Szubin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oraz plany na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zeszłoroczny budżet na zadania inwestycyjne wyniósł ponad dziewiętnaście milionów złotych. Ratusz uzyskał dofinansowanie ze środków zewnętrznych w kwocie ponad dwadzieścia milionów złotych. Z pozyskanych dotacji przebudowano drogi gminne, zmodernizowano budynki użyteczności publicznej oraz budowana jest kanalizacja sanitarna. Inwestycje zrealizowane. Droga łącząca ulicę Świętego Marcina z ulicą Młyńską w Szubinie. Zakończono pracę przy budowie drogi łączącej dwie ulice w Szubinie. Zakres prac obejmował między innymi rozbiórkę dwóch mostów, budowę nowej nawierzchni jezdni oraz drogi wraz z miejscami postojowymi, kanalizacją oraz oświetleniem. Dodatkowo powstały skrzyżowania i przejścia dla pieszych. Budynek przy ulicy Kcyńskiej trzydzieści cztery w Szubinie. Zakończono pracę przy termomodernizacji i przebudowie budynku przy ulicy Kcyńskiej trzydzieści cztery w Szubinie. W ramach inwestycji w modernizowanym budynku powstała między innymi nowa sala ślubów Urzędu Stanu Cywilnego, sala obrad sesji Rady Miejskiej, a także biura Urzędu Miejskiego. Budynek został w pełni wyposażony, posiada również windę zewnętrzną. Przebudowa ulicy Mączkowskiego w Szubinie. Wykonano nawierzchnię jezdni oraz chodnik do wiaduktu w kierunku Smolnik. Ulica zyskała także nowe oświetlenie. Inwestycje drogowe. Wykonano nawierzchnię pieszojezdni z kostki brukowej ulic Dąbrowskiej i Bocznej w Rynarzewie. Wykonano nawierzchnię pieszojezdni z kostki brukowej na ulicy Spokojnej w Zalesiu i drogę gminną w Chomętowie wraz ze zjazdami do posesji oraz kanałem technologicznym. Przebudowa stanowisk postojowych. Zmodernizowany został parking przy Szubińskim Domu Kultury. Powstał nowy chodnik prowadzący do budynku. Nową nawierzchnię zyskał również parking przy Szkole Podstawowej w Turze. Przebudowa budynku szatniowego przy Stadionie Miejskim w Szubinie. W ramach inwestycji przebudowano i wyremontowano pomieszczenia budynku, wymieniono pokrycie dachu wraz z montażem fotowoltaiki oraz utwardzono teren wokół budynku kostką brukową. Zagospodarowanie terenu rekreacyjnego przy Szkole Podstawowej w Rynarzewie. W Rynarzewie przy Szkole Podstawowej powstał nowy plac zabaw dostosowany do dzieci z niepełnosprawnościami. Plac został wyposażony między innymi w huśtawkę dla osoby niepełnosprawnej poruszającej się na wózku inwalidzkim, huśtawki wagowe czy linarium wspinaczkowe. W ramach zadania teren został ogrodzony. Oświetlenie uliczne. Wykonano budowę linii kablowej oświetlenia drogowego w Szubinie na ulicy Reymonta oraz w Szubinie Wsi na ulicy Wiosennej.
W Szubinie na ulicy Szkolnej doświetlono przejścia dla pieszych. W Pińsku oraz w Rynarzewie na ulicach Szubińskiej i Siedemsetlecia wykonano projekt i montaż słupów oświetleniowych wraz z oprawami. W Wąsoszu na ulicy Sosnowej powstał projekt na zakup sześciu słupów oświetleniowych wraz z oprawami oraz montaż kabla na całości. Łączna wartość inwestycji to ponad dwieście tysięcy złotych. Granty P P G R. Gmina pozyskała ponad milion sześćset tysięcy złotych na realizację projektu grantowego Wsparcie dzieci z rodzin P G R-owskich w rozwoju cyfrowym. Granty P P G R. Zakupiono ponad sześćset czterdzieści laptopów. Inwestycje w trakcie realizacji. Budowa kanalizacji sanitarnej. Trwają budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Tur, Zamość. Wykonawca ma do wybudowania około siedem i pół kilometra sieci kanalizacyjnej oraz trzysta siedemdziesiąt osiem przełączy. Pozyskano dofinansowanie w kwocie prawie pięciu milionów złotych. Pracę planuje się zakończyć do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Prowadzony jest czwarty etap prac przy kanalizacji sanitarnej w Zamościu. Wykonane zostaną kolektory sanitarne, rurociągi czy przepompownia ścieków. Pozyskano dofinansowanie w kwocie ponad dziewięciu milionów złotych. Inwestycję planuje się zakończyć w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Całkowita kwota przeznaczona na Fundusz Sołecki w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyniosła ponad milion złotych. W ramach Funduszu Sołeckiego dwa tysiące dwudziestego drugiego za kwotę ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych zadbano o utrzymanie dróg gminnych, rozbudowano oświetlenie uliczne czy zakupiono elementy infrastruktury rekreacyjnej. Zadbano również o utrzymanie terenów zielonych poprzez zakup wykaszarek, roślin i nasadzeń oraz utrzymanie czystości i porządku na terenie sołectw. Na realizację zadań sołeckich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zaplanowano ponad milion sto tysięcy złotych, z czego ponad trzysta szesnaście tysięcy złotych to środki na realizację zadań w sołectwach funkcjonujących na terenie naszej gminy. Kolejny rok to czas na realizację ważnych dla mieszkańców i rozwoju gminy Szubin inwestycji. Na zadania inwestycyjne zaplanowano w budżecie gminy kwotę prawie trzydziestu trzech milionów złotych. Plany inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Budowa budynków mieszkalnych wielorodzinnych na Powstańców Wielkopolskich w Szubinie. W planach inwestycyjnych jest budowa dwóch bloków, gdzie znajdować będzie się szesnaście mieszkań na ulicy Powstańców Wielkopolskich w Szubinie. Teren wokół budynków zostanie zagospodarowany, powstanie parking dla aut oraz plac zabaw. Na realizację inwestycji gmina pozyskała prawie sześć milionów złotych. Adaptacja budynku przy ulicy Winnica dziewiętnaście w Szubinie na cele dziennego pobytu dla osób starszych i niepełnosprawnych.
W budynku przy ulicy Winnica dziewiętnaście powstanie w pełni wyposażony dom dziennego pobytu dla osób starszych i niepełnosprawnych. Inwestycja zakłada przebudowę, rozbudowę i zmianę sposobu użytkowania budynku. Powstaną między innymi pokoje ćwiczeń ruchowych, terapii, wypoczynku i wyciszenia, dwie pracownie oraz szereg pomieszczeń sanitarnych. Budynek zyska windę i pochylnię dla osób niepełnosprawnych, a inwestycja zakłada także zagospodarowanie terenu i budowę miejsc postojowych. Na realizację zadania gmina pozyskała ponad trzy miliony złotych. Przebudowa dróg gminnych. W Folwarku na odcinku Tur Brzuski, w Kornelinie, Chobielinie oraz ulice Brzozowa, Wierzbowa, Bukowa i Sosnowa w Zamościu zyskają nową nawierzchnię, skrzyżowania, zjazdy i dojścia do posesji, przejścia dla pieszych, progi zwalniające i kanały technologiczne. Na realizację tych zadań pozyskano dofinansowanie ponad dziewięć milionów złotych. Uzbrojenie terenów inwestycyjnych w strefie inwestycyjnej w Kowalewie. Planowane jest przystąpienie do opracowania dokumentacji projektowej terenów inwestycyjnych znajdujących się w Kowalewie. Program obejmować będzie zakres związany z budową jezdni, ścieżek pieszo-rowerowych oraz uzbrojeniem terenu w niezbędne sieci, między innymi kanalizację sanitarną, deszczową, elektryczną czy kanał technologiczny. Budowa świetlicy wiejskiej w Pińsku. W ramach inwestycji planuje się wykonanie projektu, robót budowlanych, zagospodarowanie terenu, wykończenie obiektu pod klucz oraz wyposażenie pomieszczeń. Łączny koszt budowy świetlicy to milion złotych, z czego dziewięćset tysięcy złotych gmina pozyskała w formie dofinansowania. Budowa wodociągu. Planowane jest rozpoczęcie drugiego etapu budowy wodociągu w Skórzewie. Planuje się także zakup nowego autobusu przystosowanego do przewozu osób niepełnosprawnych. Gmina pozyskała dofinansowanie w kwocie trzystu tysięcy złotych. Mamy nadzieję, że zaplanowane inwestycje uda się pomyślnie zrealizować i przyczynią się one do poprawy jakości życia mieszkańców gminy Szubin.